Politechnika Częstochowska miała swój udział w otwarciu Mediateki, czyli nowoczesnej biblioteki w Piotrkowie Trybunalskim. W ramach Piotrkowskiego Tygodnia Nauki pracownicy Politechniki prezentowali zwiedzającym naukowe ciekawostki oraz ofertę edukacyjną.
To miejsce, w którym się znajdujemy, to miejsce stawiające na historię oczywiście, na tradycję, ale również na nowoczesność. Dlatego też oprócz tradycyjnej książki będziemy przedstawiać, oferować mieszkańcom Piotrkowa i turystom również taką bardzo atrakcyjną ofertę dotyczącą nauki, a w szczególności techniki. Dlatego też porozumienie z poważną uczelnią techniczną, z Politechniką Częstochowską, z myślą o tym, aby trafiać zarówno do młodych ludzi, ale również dla, do dorosłych, do seniorów, właśnie z nowinkami technicznymi, z takimi wyjątkowo ciekawymi akcentami naukowymi.
A to oznacza stałą obecność naszej uczelni w Piotrkowie Trybunalskim. Prezydent miasta i rektor Politechniki Częstochowskiej potwierdzili ten fakt stosowną umową.
Spodziewam się przede wszystkim większej liczby studentów z tego okręgu, z tego terenu, który, którzy przyjdą do nas i będzie to świetna okazja, żeby tutaj się pokazać, że robimy ciekawe rzeczy, że studenci robią ciekawe rzeczy, że warto u nas studiować. I to jest podstawowy cel naszej obecności tutaj.
Politechnika Częstochowska rzeczywiście ma dużo do zaoferowania, a pokazy w piotrkowskiej Mediatece były tylko częścią możliwości, jakie studenci mają do dyspozycji po podjęciu nauki w murach Politechniki.